Rolnicy z gminy Ożarów podziękowali za plony. Dożynki w Lasocinie, które odbyły się w minioną niedzielę, to był prawdziwy pokaz tradycji. W prezentacji wieńców dożynkowych udział wzięła rekordowa liczba sołectw. Łącznie ośpiewano aż dwadzieścia trzy wieńce, wszystkie wyjątkowo starannie dopracowane i pięknie ukazujące regionalne symbole, kojarzące się z rolniczą tradycją. Znakomitym przykładem jest wieniec przygotowany przez panie z Nowego, w którym znalazł się symbol wiśni nadwiślanki.
Koncepcja jest związana z nazwą naszego koła i z to, tym, że prezentujemy miejscowość, gdzie jest Wiśnia Nadwiślanka z certyfikatem unijnym. Więc wieniec nasz musi wiśnie prezentować. Mamy tutaj właśnie w logo dwie duże wiśnie i na naszym wieńcu też są dwie duże wiśnie, mniejsze w koło. No do wieńca musiałyśmy też dołożyć zboże, bo też są rolnicy, którzy produkują, no i zioła, kwiaty. To wszystko jest zebrane w jedną całość i reprezentuje zajęcia naszych rolników, sadowników.
Jak przyznał Andrzej Gajek, członek zarządu powiatu opatowskiego, wiśnia nadwiślanka to lokalne dobro.
Wiśnia Nadwiślanka jest naszym dobrem powiatu opatowskiego i nie tylko, bo uprawa to leży na pograniczu jeszcze pozostałych, na przykład województwa mazowieckiego. To jest w tym rejonie właśnie zaczyna się, bo specyficzne warunki glebowe, specyficzne warunki klimatyczne umożliwiają uprawę tego rodzaju wiśni. Jest to jedyny produkt w województwie świętokrzyskim, który otrzymał nazwę produktu regionalnego, wpisany jest na listę produktów przez Unię Europejską.
Tegoroczne wieńce dożynkowe w Lasocinie zaskakiwały koncepcjami i ich przygotowaniem. Wśród tradycyjnych koron pojawiły się również inne zaskakujące, ale nawiązujące do tradycji kształty, takie jak na przykład symbol hostii.
Już na dożynkach jesteśmy po raz kolejny i mieliśmy już hostię kiedyś też, mieliśmy kielich, mieliśmy krzyż, no i teraz mamy hostię troszeczkę w innej postaci niż, niż kiedyś.
Dziękujemy bardzo. To była grupa wieńcowa Sobótki. Rozlegają się, proszę Państwa, gromkie brawa.
Mamy na niej pszenicę, proso się tam znajduje, kwiatki, suszki tak zwane, jest tam sorgo, pszenżyto.
To brawa dla wszystkich grup wieńcowych. Dziękujemy bardzo. A teraz zapraszamy.
Gminne dożynki w Lasocinie rozpoczęła uroczysta msza święta w intencji rolników w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Michała w Lasocinie, po której barwny korowód dożynkowy przeszedł na Błonia Lasocińskie. To właśnie tutaj odbywały się już oficjalne dożynki, podczas których ich starostowie Agnieszka Żabicka i Robert Suchecki przekazali na ręce włodarza gminy Marcina Majchera chleb z tegorocznych zbóż.
Jak przyznał wiceburmistrz Ożarowa Paweł Rędziak, gmina Ożarów jest gminą typowo rolniczą, jednak rolnictwo tutaj dzieli się na dwa rodzaje.
Jak wiemy, gmina Ożarów to jak gdyby dwa, dwa rodzaje rolnictwa. Południowa część bardzo intensywne, bardzo dobre gleby, bardzo intensywne uprawy, dobre plony, dobre gleby, więc nie ma problemu z plonami. Natomiast północna część, no to niestety piąta, szósta klasa ziemi, dużo słabsze tereny i więcej ludzi pracuje gdzieś oprócz, oprócz rolnictwa. Ale cieszymy się, że wszystkie, praktycznie większość sołectw zechciało przyjść z wieńcami, że tą, tra, tą tradycję próbujemy dalej podtrzymywać.
Agnieszka Żabicka i Robert Suchecki, starostowie tych dożynek w Lasocinie, przyznali, że bycie rolnikiem nie należy do łatwych, szczególnie jeśli mowa o nakładzie pracy i jej opłacalności.
Cena mleka jest tragedią. Ponad złotówkę taniej niż w tamtym roku. Także
Jakby pan mógł tak cenowo porównać, jak, jak to było w tamtym roku, jak jest teraz?
no dwa osiemdziesiąt, a w tej chwili jest cena dwa złote siedemdziesiąt. To złoty dziesięć jest mniej niż w tamtym roku.
E, ogólnie rzecz biorąc, e, rolnikiem być nie jest łatwo.
Nie jest, nie jest łatwo, nie. No tak jak mówię, że z tą ceną, nie, tego mleka, no. Jak cena dobra, to i się człowiekowi chce robić, nie? A jak jest cena taka, jaka jest, to
Ja, a jak to według pani jest?
No też jest ciężko, bo jest zboża są, zboża są tanie, a niestety nawozy, środki ochrony roślin jest to wszystko drogie, także no gorzej jest jak pod inne lata, słabiej.
też połowę ceny.
Wiceburmistrz Ożarowa Paweł Rędziak, życząc rolnikom pomyślności i dobrych cen, odniósł się do ich obecnych problemów. Jak twierdzi, jedną z rad na ten stan jest kontraktacja.
Ja akurat sam jestem z domu rolnikiem, z wykształcenia też rolnikiem, a z zawodu urzędnikiem, więc trochę wiem na ten temat. W mojej ocenie jedna rzecz, która się nie udała zrealizować przez te trzydzieści lat, to jest kontraktacja. Bo gdyby była kontraktacja, ja mam na myśli zarówno na owoce, warzywa, jak i zboża. Gdyby to było tak rozwiązane, jak jest generalnie w zachodniej Europie, gdzie żeby posadzić nowe na przykład winnice, trzeba starą wyciąć. Żeby posadzić nowe nasadzenia sadów owocowych, to ktoś musi zrezygnować z sadu poprzedniego. My dostawiam, dosadzamy na razie, ciągle zwiększamy areał, no to powoduje znaczną nadprodukcję. Teraz te blokady w handlu ze wschodem, yy, trzeba powiedzieć, że ziemia sandomierska zawsze była przygotowana w kierunku yy, handlu ze wschodem. Zablokowanie tego handlu powoduje, że no, są ogromne problemy, rolnicy mają ze zbytem, bo to rolnik powinien wyprodukować, a zbytem powinien się ktoś tym wszystkim zająć. To nie jest, to rolnik nie może poświęcać czasu na to, żeby być agrotechnikiem, znać się na nawozach, znać się na środkach ochrony roślin i jeszcze zajmować się naprawdę handlem takim perfekcyjnym. W mojej ocenie to jest jedna rzecz taka duża, której się przez te trzydzieści lat nie udało zrobić.
Na dożynkach w Lasocinie oprócz rolników i sadowników z gminy znalazło się wielu gości, lokalnych działaczy, samorządowców i polityków, którzy zgodnie twierdzą, że za pracę rolników powinno być godziwe jej wynagrodzenie.
Uważam, że to jest tak wymagająca praca, że niestety musi się w jakiejś kwestii ona opłacać, żeby koszty produkcji choćby w najmniejszym stopniu mogły się zwrócić, bo jakaż to jest praca, gdy człowiek przez dwadzieścia cztery godziny, a często i w nocy, i bez odpoczynku pracuje, a potem musi dokładać do swojej inwestycji. To jest po prostu przykre.
Marcin Piwnik, starosta sandomierski, który gościnnie pojawił się na dożynkach w Lasocinie, również skierował kilka słów w stronę rolników. Jak przyznał, na uroczystości pojawił się również po to, by podziękować, ale nie tylko rolnikom.
Dziękujemy rolnikom za ich całoroczną ciężką pracę, wielki trud, dzięki któremu na naszych polskich stołach żywności nie brakuje i życzymy im godnej, godziwej zapłaty za te plony. Wszystkiego dobrego dla wszystkich rolników z okazji dożynek. Niechaj się spełnią ich marzenia, niech będą wytrwali, bo praca jest bardzo ciężka i wymaga bardzo wiele nakładów pracy i godnej zapłaty również życzymy. Jesteśmy tutaj również gościnnie dla pani Bańcer z Linowa, aby podziękować jej za to, jaki, jaki wkład ma w krzewienie właśnie kultury ludowej na ziemi sandomierskiej, ale widzimy, że również na ziemi opatowskiej.
Poseł Marek Kwitek również przyznał, że ten rok dla rolników i sadowników był szczególny.
Ten rok rzeczywiście jest szczególny pod kątem pogody, bo bardzo trudno było to zboże zebrać i ono jeszcze jest na polach, dlatego często się mówiło, że te żniwa są kradzione. Ale rolnicy są przyzwyczajeni, to jest zawsze to ryzyko. Ile, nie wiem, czasem pracy mogą włożyć serca, a potem ten efekt w postaci finansowych cen nie zawsze jest najlepszy. Jest problem oczywiście ze zbożem. Myślę, że nie powtórzy się e, sytuacja z poprzedniego roku. My naprawdę walczymy, by piętnastego września ten zakaz importu, żeby był po prostu przedłużony, bo nie może się to odbywać, pomoc dla Ukrainy kosztem e, polskich rolników.
Podczas dożynek w Lasocinie na stoiskach wystawienniczych prezentowały się nie tylko instytucje, ale również koła gospodyń wiejskich, które przygotowały ucztę dla naszego podniebienia. W części artystycznej wystąpiły natomiast zespoły ludowe, kapele i wokaliści.
Piękny występ przygotowali artyści, którzy na co dzień kształcą się w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Ożarowie. Gwiazdą wieczoru był zespół Kama Sutra. Katarzyna Gaszluga, S T V Info.